Cześć, to Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach, kolejny hot take. Jestem zły, jestem wściekły, emocje czy słowa, jakie cisną mi się na usta, to wstyd, to kompromitacja, to żenada, to zawód, to rozczarowanie, to ból. No, polskie kluby w pucharach zawiodły po całości. Zawiódł każdy. Każdy jeden klub rozczarował i jako ostatni w tę listę rozczarowań wpisał się Anwil Włocławek, który w środę przegrał we Fryburgu. Przegrał po meczu moim zdaniem wstydliwym, bo stracić 107 punktów w meczu win or go home, no powiem szczerze, że jestem zszokowany. Natomiast przejdźmy trochę przez tą listę wstydu, bo tak ją musimy sobie nazwać, bo nawet nie złapiemy się jakiegokolwiek promyczka pozytywności w tych naszych występach w pucharach. Ja wiem, że każdy znajdzie jakieś wytłumaczenie. King Szczecin powie, że no mieli mocną grupę. Śląsk Wrocław, że był w przebudowie, że nie do końca dobrze trafił z trenerem czy z zawodnikami, że Trefl się dopiero uczy tego Eurocupu, że no teraz by zagrali inaczej. Anwil, że miał kontuzję, że ten zespół był trochę zmęczony. Nie, przepraszam, nie FIBA, tylko Spójnia, że no jeszcze może nie byli gotowi na ten poziom, że no też ta zmiana trenera zaraz przed sezonem, no nie udało się. Każdy znajdzie jakąś wymówkę, tylko ja już mam dosyć słuchania tych wymówek. Ja już mam dosyć słuchania czy cieszenia się z malutkich rzeczy. Na zasadzie wygraliśmy jeden mecz. Jeden mecz w całych pucharach i ktoś mówi, że to jest pozytyw. Nie zgadzam się z tym. Lista wstydu to oczywiście Trefl Sopot, który najwięcej rozegrał meczów w europejskich pucharach. Był to Eurocup, gdzie no, rzeczywiście Trefl był jedną z najbiedniejszych drużyn, ale mimo wszystko jedno zwycięstwo w 18 meczach, bilans 1-17. Trzeba powiedzieć sobie jasno, że było to rozczarowanie. Po Treflu Sopot oczekiwaliśmy tego, że oni poprawią wynik Śląska Wrocław z poprzednich lat. Biadoliliśmy, gadaliśmy, że ten Śląsk, że jak oni mogą, że gdzieś tam nie przywiązywali wagi do tego Europucharu, że wygrywali te 3 mecze, jeden mecz, no strasznie to wyglądało, że brakowało jakiegoś takiego poukładania. No i nagle wchodzi Trefl, który ma kontynuację w składzie, który ma trenera, który jest no, zaprzyjaźniony, że tak powiem, z takim poziomem, bo przecież pracował w takich miejscach. Ma bardzo mocnych Polaków, dobre transfery zagraniczne. No i 1-17. No i 1-17. Ja wiem, że może wyniki to w koszykówce nie jest wszystko i staram się o tym mówić głośno. Ale boli to. Boli to, bo Ten bilans odciska się na renomie Polskiej Ligi Koszykówki, na polskiej koszykówce. Nie mam co do tego wątpliwości. King Szczecin, nasz wicemistrz. 0-6 w Lidze Mistrzów. No i ja wiem, że mocna grupa, ale dwa razy w trąbę od Belgów to jednak nie przystoi. I oczekiwałem, że klub, który już raz w tej Lidze Mistrzów zagrał. Oczekiwałem, że klub, który na tym poziomie najwyższym w polskiej lidze koszykówki, pod względem sportowym i pod względem budżetowym, no, że on będzie miał ambicje tego, żeby wygrywać w Lidze Mistrzów. Pewnie te ambicje miał, ale no nie wyszło, no nie wyszło. No i ja rozumiem i rozgrzeszam trenera Miłoszewskiego, który mówi, bije się w pierś, że to było wstydliwe, że złe zrobiliśmy transfery i tak dalej. Tylko ja już nie chcę słyszeć, że ktoś zrobił złe transfery. Ja chcę zobaczyć, jak nasze kluby biją się o zwycięstwa i wygrywają. Wreszcie, po prostu. 0-6 w Lidze Mistrzów. Mamy już na liczniku jedno zwycięstwo i 23 porażki. Śląsk Wrocław. Jedno zwycięstwo w Lidze Mistrzów z węgierskim Falco Szombathely na wyjeździe. Jedno zwycięstwo, 5 porażek. Grupa na pewno słabsza niż ta Kinga. I wydawało nam się, mieliśmy takie oczekiwania, że Śląsk, który schodzi z tego poziomu Europucharu, który idzie do Ligi Mistrzów, gdzie jest jednak troszeczkę większa szansa na generowanie tych zwycięstw, na produkowanie tych zwycięstw, który ma doświadczenie z tego Europucharu, trzyletnie, który już wie, jak się gra dwa razy w tygodniu, że ten zespół no, będzie przygotowany na to, żeby w takiej grupie trochę jednak krwi napsuć więcej i więcej zwycięstw skompletować. Jedno zwycięstwo, czyli idąc dalej, dwa zwycięstwa i 28 porażek. To jest bilans naszych klubów w Europucharze i w Lidze Mistrzów. Dołóżmy teraz do tego FIBA Europe Cup, a więc występy z PGE Spójni Stargard, która, no wiadomo, zawirowania, może niegotowy skład. Bilans 3-3 w grupie, gdzie był zespół poniżej polskiej ligi, uważam, i <laughs> dwa kluby z Rumunii. Oradea wygrywa tę grupę. My z Oradeą powinniśmy wygrywać. To jest drużyna z naszego poziomu. Bilans 3-3 Spójni. Ich bym się akurat najmniej czepiał. To nie jest drużyna z jakimś wielkim budżetem. Drużyna, która dużo wydała na swój skład. 3 zwycięstwa, 3 porażki, przetarli się w tych pucharach. Może to były za wysokie dla nich progi. Okej. Do nich mam najmniej pretensji. Niemniej jednak nasz licznik to jest 5 zwycięstw i 31 porażek.
No i na końcu Anwil Włocławek. Drużyna, która, czy klub, który otwarcie mówi, że chce grać w Lidze Mistrzów. Mówi o tym prezes Łukasz Pszczółkowski w ostatnim wywiadzie u nas na kanale. Drużyna, która jest szeroka, która jest zbudowana przez zespół osób, przez konsultanta do spraw sportowych, przez trenera, pewnie przez asystentów. Drużyna bogata w talent i drużyna, która odpada w drugiej rundzie FIBA Europe Cup. I przepraszam prezesie, ale nie kupuję tego twierdzenia, że ten sukces, że wyjście do drugiej grupy to jest sukces. Trzeba przypomnieć, z kim Anwil wygrał w pierwszej rundzie. Anwil wygrał z Dnipro, które grało tylko i wyłącznie Ukraińcami, i wygrało ze Sportingiem Lizbona. Jeżeli ja mam się cieszyć ze zwycięstw z takimi drużynami, jeżeli my jako środowisko koszykarskie mamy się cieszyć ze zwycięstw z Portugalczykami i Ukraińcami, którzy nawet nie mieli zawodnika z zagranicy, no to jesteśmy w słabym miejscu. W drugiej rundzie Anwil dostał w trąbę dwa razy od Belgów. Od drużyny, która wcale nie ma wyższego budżetu od Anwilu Włocławek. Drużyna, która naprawdę nie jest lepsza od Anwilu Włocławek. Tak to skwitujmy. Na papierze, budżetowo, personalnie. Anwil przegrywa we Fryburgu w meczu Win or Go Home, tracąc 107 punktów. Ze Szwajcarami. Z krajem, którego byśmy o wszystko podejrzewali, ale nie o to, że grają w koszykówkę. I ja wiem, że zaraz można powiedzieć, że ten Freiburg wygrał jakieś kilka meczów w Lidze Mistrzów parę lat temu. Że to jest drużyna, która regularnie pojawia się właśnie na tej krawędzi pomiędzy FIBA Europe Cup a Lidze Mistrzów. No ale jeżeli klub Anwil Włocławek chce grać w Lidze Mistrzów, chce wygrywać w Lidze Mistrzów, no to z kim on ma wygrywać, jak nie z drużynami ze Szwajcarii? Co, zaczniemy wygrywać z Hiszpanami, z Włochami? No jakoś się nie udało, ani ograć Włochów, ani Niemców. Tak samo w tej grupie. Anwil Włocławek w pierwszej rundzie uzbierał 4 zwycięstwa, przegrał dwukrotnie. W drugiej rundzie wygrał raz, przegrał pięciokrotnie, czyli w sumie mamy bilans 5-7, czyli nasz bilans sumaryczny całej naszej Orlen Basket Ligi, wszystkich naszych klubów w pucharach, to jest 10 zwycięstw, 10 zwycięstw i 38 porażek. Nagrywam ten materiał, bo są we mnie naprawdę bardzo duże emocje po tym, co stało się we Fryburgu, bo Anwil Włocławek wydawało mi się, że jest zespołem, który ma bardzo łatwą ścieżkę do tego, żeby być w ćwierćfinale FIBA Europe Cup i tam potem, wiecie, no play-offy, może się wydarzyć wszystko. Ale wyjście z tej grupy to był pieprzony obowiązek. Ja tak uważam. Po prostu ze Szwajcarami, z Belgami musimy wygrywać, a jeśli A jeśli nawet powinie się noga, to raz, a nie trzy razy. I jakby się powinęła raz ta noga, to Anwil by wyszedł i grałby teraz z PAOK-iem w ćwierćfinale. Tak się jednak nie stało. Zespół szeroki, zespół zbudowany na naprawdę jakościowych zawodnikach. Zespół, który dominuje w polskiej lidze koszykówki i ma problemy w takim meczu. Rozumiem kontuzję, rozumiem problem z Luke'em Nelsonem, ale no Anwil pojechał do tego Friburga w 12-osobowym składzie. W 12-osobowym składzie. I nie grał tylko Luke Nelson. Stracić 107 punktów. Naprawdę wyglądało to źle, wyglądało to smutno i jestem rozgoryczony, bo rozumiem, że nie wiem, że Eurocup to są za wysokie progi dla naszej polskiej ligi koszykówki, że Liga Mistrzów pewnie też. No od wielu lat nie wyszliśmy z grupy. No tam walczymy o każde jedno zwycięstwo i z każdego jednego zwycięstwa musimy się cieszyć. Ale FIBA Europe Cup to jest puchar dla nas, to jest, tak się mówi, że to jest puchar dla polskiej ligi koszykówki. To jest nasz poziom i my na tym poziomie musimy dochodzić daleko. Anwil Włocławek wygrał ten puchar 2 lata temu. Legia Warszawa była w ćwierćfinale rok temu. Jestem bardzo rozczarowany i bardzo mi jest smutno z tego, jak polskie kluby wystąpiły w tym sezonie w pucharach. Miałem bardzo duże oczekiwania, duże nadzieje, bo wydawało mi się, że wszystkie te kluby przepracowały solidnie lato, że wzmocniły swoje budżety, wzmocniły swoje składy, mają szersze składy. No i jednak nie. Jednak nie. Jednak Europa nam odjeżdża. Być może my robimy progres, ale Europa jednocześnie robi 2 razy większy progres. Liczę, że to już jest ostatni rok, kiedy tak bardzo się smucimy, kiedy tak bardzo jest gorzko. Liczę, bo są jakieś promyczki nadziei, że może rzeczywiście ktoś w Orlen Basket Lidze, w strukturach ligowych stworzy tę strategię. Słyszeliśmy ostatnie newsy, że taki zespół do spraw przygotowania takiej strategii powstanie i ktoś jasno wytyczy, że chcemy grać o zwycięstwo w pucharach. No jak nasza liga ma budować swoją renomę, kiedy my dostajemy w czapę praktycznie od każdej drużyny? Że my jedziemy, nie wiem, do Rumunii i boimy się o to, czy wygramy, czy nie. Że my zaczynamy przegrywać z takimi zespołami z takich krajów jak Szwajcaria, jak Słowacja, Węgry. Ja wiem, że znajdziemy powody, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tam są dobre kluby, dlaczego, nie wiem, Ostenda jest dobra, mimo że pewnie nie ma dużego budżetu, dlaczego Falco jest dobra, mimo że nie ma dużego budżetu. Ja wiem, ale czemu my tego nie możemy zrobić u nas? Musi ktoś się za to zabrać po prostu, w końcu. A druga rzecz jest taka, że po prostu tych meczów w pucharach będzie mniej. Będzie mniej powodów do tego, żeby drżeć o wynik, będzie mniej powodów do tego, żeby się rozczarowywać. No bo niestety, jak miało się takie wyniki w tym sezonie, no to ciężko spodziewać się, by FIBA przyznała nam znowu 2 miejsca w Lidze Mistrzów, by znowu nam dała 2 razy grupę w FIBA Europe Cup.
Po co? Po co ma to robić? Po co ma to robić, skoro my nie potrafimy wygrywać? Skoro najwyraźniej te puchary są dla nas zbyt mocne. Jestem naprawdę wkurzony, że tak to się wszystko wydarzyło i że idzie to w tę stronę, bo ten sezon uważam, że był idealną okazją do tego, żeby złapać tego przysłowiowego Pana Boga za nogi. Żeby pokazać w Lidze Mistrzów, że potrafimy wygrywać, że te dwa miejsca nie są dane nam na zachętę, za darmo, wywalczone gabinetowo, ale że my potwierdzimy na boisku, że no nie jesteśmy najgorsi. No ale jesteśmy. Wiem, że smęcę, wiem, że dowalam trochę może wszystkim i że każdy sobie zdaje sprawę, każdy z tych klubów zdaje sobie sprawę, że zawalili, że to wstydliwe wyniki. Mówił o tym trener Miłoszewski, mówił o tym Żan Tabak na niejednej konferencji prasowej, że wstydzi się wyników w Europucharze. Myślę, że Anwil Włocławek też celował wyżej. Myślę, że Śląsk też miał większe oczekiwania. Może właśnie ta spójnia, no wzięli udział w tym pucharze na zasadzie, co się uda, to się uda, bo były ważniejsze sprawy na głowie. I myślę, że moja gadanina tutaj nic nie pomoże, bo jakby ci wszyscy ludzie sobie zdają sprawę z tego, jaki jest poziom i jakie zostały popełnione błędy i że nie w tym miejscu powinna być polska koszykówka, polskie kluby, że powinny być dużo dalej. Natomiast uważam, że trzeba mimo wszystko mocno zaakcentować to, co się wydarzyło. Bo wydarzyła się absolutna katastrofa dla polskiej koszykówki, dla Polskiej Ligi Koszykówki, bo nagromadzenie tych negatywnych wyników z ostatnich lat ma jakąś kumulację teraz, bo w ostatnich latach można było się czegoś tam jednak złapać. W zeszłym sezonie King Szczecin dwa razy wygrał w Lidze Mistrzów, był o krok od awansu. Anwil Włocławek wygrał wcześniej FIBA Europe Cup. Legia Warszawa wcześniej wypadła nieźle, też FIBA Europe Cup. Stal Ostrów była w finale FIBA Europe Cup. Śląsk Wrocław wygrał 3 mecze w Eurocupie. Boże, jak to brzmi w ogóle. Nie chcę takich przykładów przytaczać, no ale tak było. No było się czegokolwiek złapać. Czegokolwiek, jakiegokolwiek pozytywu. Ogrania jakiejś drużyny, nie wiem, wygrania z Bilbao w zeszłym sezonie przez Legię Warszawa na Bemowie. Jednego meczu chociaż. Z poważnym rywalem. No w tym sezonie jedyne, co możemy się złapać, to ogrania BC Wolves przez Trefl Sopot. To jest jedyny pozytyw, jaki ja widzę. Jedyny. Jedyne coś, po czym się uśmiechnąłem. Na zasadzie takiej, że o, zrobiliśmy coś ekstra. Bo tak to nie zrobiliśmy nic ekstra. Zrobiliśmy tylko poniżej planu. Kulminacja złych wyników, złych emocji, negatywnych emocji. I nie ma co się dziwić, że kibice nie chcą potem oglądać naszych porażek, że No, że jest taki nastrój, jaki jest. Trzeba się głęboko nad tym zastanowić, jak wygrywać w pucharach. I jeśli mam być brutalny i szczery, to serio, jeżeli w następnym sezonie, nie wiem, top 3 drużyny będą brały udział w pucharach, to pieprzyć tę rundę zasadniczą w polskiej lidze koszykówki. Byleby się doczłapać do tych playoffów. Ale skupmy się na tym, żeby wygrywać w pucharach. I my jako kibice, jako środowisko dajmy sobie też na wstrzymanie, jeżeli jeden czy drugi zespół przegra 2 albo 3 mecze w rundzie zasadniczej w polskiej lidze koszykówki. Tragedia się nie stanie, ale połóżmy nacisk na te puchary. Przygotowujmy się na tę środę, wtorek, na ten środę, czwartek. Przygotujmy się, żeby tam wygrywać, a nie w sobotę czy w niedzielę. Jakie to ma znaczenie teraz? Czy Anwil Włocławek jak teraz wygra z Czarnymi Słupsk w weekend i obroni fotel lidera, to w sumie luz? Będzie fajnie? Nie. Myślę, że 90% osób chciałoby i wolałoby, żeby Anwil awansował do ćwierćfinałów FIBA Europe Cup, nawet kosztem tego meczu z Czarnymi. No bo to są jednak priorytety. I chciałbym, żeby takie patrzenie, takie widzenie koszykówki zaczęło bardziej funkcjonować, abyśmy położyli nacisk na te puchary, żebyśmy zaczęli wymagać od tego, że przygotowujemy się do pucharów, a nie traktujemy te puchary po macoszemu. Że nie robimy tego jak Śląsk Wrocław w ostatnich latach, że zawodnicy z drugiej drużyny grali w pucharach, bo nie było komu grać. I że było widać, że tak naprawdę jest to na siłę. Nie, to ma nie być na siłę. My chcemy tam wygrywać. My jako środowisko koszykarskie. I kluby muszą też chcieć tam wygrywać. I zrobić wszystko, żeby od końca września czy od początku października, żeby być gotowym, żeby tam wygrywać. Oczekuję tego od naszych klubów, od naszej elity klubów, od naszych najbogatszych klubów, no bo to one będą przecież grały w pucharach. Chciałbym bardzo, żebyśmy zaczęli tak do tego podchodzić. Nie interesować się tym, czy Anwil przegra 5 czy 6 meczów w sezonie. A jak przegra 7-8, to coś się stanie? Nie interesować się tym, czy Trefl Sopot dogoni teraz Anwil Włocławek, czy nie. Jak przegra 2 mecze w lidze, to się coś stanie? Nie rozliczać Kinga Szczecin za to, czy ma bilans 8-7 czy 7-8. Czy coś się stanie? Jeżeli Śląsk Wrocław miałby taki bilans jak ma teraz, ale wyszedłby z grupy w Lidze Mistrzów, złego słowa bym nie powiedział. Serio. Oni mają jeszcze czas, żeby się wdrapać na 5., 6. miejsce i potem grać w postseason. Tak samo King Szczecin. Ale zawalili na dwóch polach. <laughs> Więc nawet nie potrafili wybrać jednego pola, w którym są dobrzy. Ach.
Dajcie znać koniecznie, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy jesteście w stanie przełknąć to, że polskie kluby, kluby najbogatsze będą trochę częściej przegrywać w polskiej lidze koszykówki, ale będą wygrywać w pucharach. Ja bym to przełknął. Ja bym to przełknął. Uważam, że nie potrzebujemy klubów, które będą kompletować zwycięstwo w polskiej lidze koszykówki, a potem będą się kompromitować w pucharach. Nie. Uważam, że potrzebujemy to zbalansować. Ale jestem ciekaw waszego zdania. Komentarze są do waszej dyspozycji. Widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że w bardziej optymistycznych nastrojach, ale o pucharach jeszcze na tym kanale będzie. I rozliczymy każdą drużynę z tego, co się udało dokonać i z czego, a czego się nie udało dokonać, tego będzie na pewno zdecydowanie więcej. Będzie razem ze mną znakomity gość, ale musicie być cierpliwi jeszcze chwilę. Dzięki. Cześć.